No, jak się robi na koniu? No, jak się robi dźwięk? Jeszcze raz.
Iha!
No, cały czas. A Oti gdzie tam wchodzi? Oti sama idzie?
Tak. A to się ma?
Sama się trzyma?
Tak.
Ale Oti ostrożna jest, tak?
Tak.
Wow. A i Oti zjechać na zjeżdżalni? Idziesz do góry na zjeżdżalnię? Tak?
Ja, ja, tutaj.
No, chodź do góry.
Tata! Tata, ja tak lubię. Ale to nie jest tak.
No chodź, Oti. No chodź, z górki na pazurki, Oti, tu. No chodź. Maja, sama się bujasz, pokaż. Wow. <laughs> Na żółwiu, tak?
Na żółwie, a nie na żółwiu. Powiedziesz na żółwiu?
Na żółwiu, no, bujasz się.
Powiedziesz na żółwiu?
Na żółwiu.
Na żółwiu?
Mhm.
Powiedziesz na żółwiu? Powiedziesz na